Chciałbym prosić o analizę Ethereum. Mówisz i masz. Naprawdę może zjechać do dwunastu tysięcy dolarów, każdy ma wiadro na głowie i tak dalej. A teraz przejdźmy na drugą stronę mocy, dlatego staram się nie nastawiać na jeden konkretny scenariusz po to, żeby być bardziej elastyczny. No ale na jakiejś podstawie ta korekta musiałaby się pojawić, nie? Tylko na jakiej? Czyli albo urośnie, albo spadnie. Czy będzie znowu podobnie? Prawdopodobnie będzie podobnie, ale jest jedno ale, właśnie. Cześć, z tej strony Dominik, witam Cię bardzo serdecznie, jak co wtorek na moim kanale. Każda łapka w górę jest bardzo mile widziana, dlatego że karmi to trochę algorytm YouTube'a, no i dzięki temu zasięgi są coraz większe, a ja jestem Wam bardzo wdzięczny. Pamiętajcie także o subskrypcji, bo jeżeli to zrobicie, to dostaniecie informacje o kolejnym nagraniu na moim kanale. Właśnie, zanim pojedziemy dalej, zobaczcie, jaki tutaj film się wyświetlił, jaki będzie grudzień i dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Aż sam z ciekawości sprawdzę, co się wydarzyło przez ostatni rok. Jak możecie zobaczyć na tym filmie, na którym teraz jesteśmy, euforia na Bitcoinie, co przyniesie grudzień i kolejny rok, mówiłem o możliwości podjechania do tej niebieskiej strefy. Jeżeli sobie tutaj przybliżymy ten, to miejsce, to zobaczymy, że są tutaj okolice czterdziestu tysięcy dolarów. Ja już w momencie, gdy Bitcoin był za siedemnaście tysięcy, mówiłem, że w tych okolicach będę chciał wyciągać swój wkład finansowy i to właśnie dzisiaj na waszych oczach robię. Pamiętam, że rok temu poruszyłem dużo różnych kwestii, na przykład to i co się działo wtedy z F T X-em i z Binance'em. Jeszcze wtedy C Z nie był na celowniku tak jak teraz. Wtedy jego tweety mogły też powodować pewne domysły, że na przykład może rozpocząć nam się bull run, a jak możecie zobaczyć analizę z porami roku, cały czas mówiłem, że w tej niebieskiej strefie warto jest po prostu kupować bez względu na to, czy rośnie, czy spada, ale lepiej jak spada. W filmie rok temu też mówiłem o średnich kroczących, na które bardzo uważnie patrzę, no i o tej drodze, którą może pokonać Bitcoin w najbliższym czasie. U góry mamy Bitcoina, na dole mamy Ethereum. Jeżeli chodzi o Bitcoina, mówiłem o tym, że bardzo możliwa jest ta droga, którą narysowałem tutaj tą zieloną strzałeczką. W tamtym czasie sprawdzałem też sentyment miesięczny, ale przejdziemy sobie do tego dzisiaj, bo od września bardzo precyzyjnie Bitcoin naśladuje dokładnie to, co robił w tych samych miesiącach, ale w dwa tysiące piętnastym roku. No dobra, to teraz już możemy zaczynać. Halving Bitcoina mamy za sto trzydzieści dziewięć dni, czyli cały czas jesteśmy w końcówce kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zobaczymy, jak tam NiceHash. NiceHash też tutaj nam pokazuje koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Odświeżymy, zobaczymy, czy coś się zmieniło. Nie. Według NiceHasha halving mamy za sto trzydzieści siedem dni. A teraz nasz ulubiony wskaźnik, albo jeden z ulubionych, czyli wskaźnik strachu i chciwości. Mamy w tym momencie ten wskaźnik na poziomie siedemdziesięciu pięciu procent.
Jeżeli sobie spojrzymy, jak wyglądała historia tego wskaźnika, to warto spojrzeć na ten moment, gdzie byliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo jest to podobny etap cyklu, gdzie przed halvingiem rozpoczęliśmy takie właśnie mocniejsze wzrosty przed korektą. Zwróciłem też uwagę na to na moim Twitterze, link macie w opisie poniżej tego nagrania, że faktycznie ten wskaźnik jest już wysoko, on może być jeszcze wyżej, to nie musi być koniec i zgodnie z tym, co mówiłem jakiś czas temu, gdy byliśmy w okolicach siedemdziesięciu procent na tym wskaźniku, bywało tak, że na tym konkretnym etapie cyklu bywaliśmy o wiele wyżej, nawet dziewięćdziesiąt kilka procent ten wskaźnik mógł mieć, zanim zawaliła nam się cena na rynku i Bitcoin bardzo mocno spadł. Mimo wszystko na rynku są osoby, które twierdzą, że ten Bitcoin naprawdę może zjechać do dwunastu tysięcy dolarów i do tej pory myślałem, że wielu influencerów gdzieś tam mówi o tych dwunastu tysiącach po to, żeby tylko sobie nabijać lajki, ale faktycznie są jeszcze osoby, które w to wierzą. Zobaczcie teraz tego gostka właśnie z Twittera. On twierdzi, że od tego momentu mogą nam się pojawić spadki i nowy, niższy dołek. Dlaczego tak twierdzi? Generalnie skopiował sobie ten fragment wykresu, który mieliśmy tutaj w dwa tysiące dwudziestym roku w marcu, a tutaj mieliśmy covidową korektę, więc nic dziwnego, że wtedy mieliśmy takie załamanie na rynkach. I teraz wyobraźmy sobie, na ile jest możliwe, że świat znowu nam się zatrzymuje i yy, nikt nie wychodzi z domu, każdy ma wiadro na głowie i tak dalej. I faktycznie cała gospodarka stoi. Wtedy mogłyby się pojawić nam spadki. Czy jest takie, taka możliwość na ten moment? Generalnie byłbym sceptyczny. Tutaj kolejna osoba, podobny wykres, podobny fragment wykresu. No i tutaj też, czy byśmy to przetrwali? Takie wiecie, trochę straszenie, ani to żadna analiza, też przyklejony ten sam fragment wykresu. Generalnie no, musi być clickbait, muszą być polubienia. Ja osobiście wolę mieć tych lajków mniej, ale bardziej jakościowe, niż robić jakieś takie clickbaity. Nie wiadomo, czy się sprawdzą, czy nie sprawdzą. Wolę wam pokazać moją perspektywę, a jak widzicie, do tej pory naprawdę nieźle to wychodzi. A teraz przejdźmy na drugą stronę mocy, czyli na wykresy osób, które twierdzą, że może nam się pojawić jeszcze wyższy wzrost, co jestem bardziej skłonny uwierzyć. No i tu możemy zobaczyć, że CryptoYoda uważa, że podjedziemy jeszcze wyżej do okolic ponad pięćdziesięciu tysięcy dolarów za sztukę B T C. Generalnie byłbym trochę ostrożny z takim podjazdem. Oczywiście to nie jest tak, że on jest niemożliwy. Wszystko na tym rynku jest możliwe, już się nieraz o tym przekonałem. Dlatego staram się nie nastawiać na jeden konkretny scenariusz po to, żeby być bardziej elastyczny. Dobra, idziemy dalej do Stock Money Lizards. W ogóle bardzo mi się podoba ta grafika i postanowiłem, że to sprawdzę. Zaraz przejdziemy sobie też do tego wykresu. Faktycznie od szczytu do momentu, gdy przed halvingiem była korekta, mieliśmy około trzydzieści pięć procent, cykl później mieliśmy mniej, bo trzydzieści procent, ale też bardzo podobny poziom. No i wszystko by wskazywało na to, że teraz też powinno być mniej, nie? Więc wrzućmy sobie za chwilę wykres i sprawdźmy, bo on od tego poziomu też przewiduje korektę, co bardzo gdzieś tam pasuje do tych modeli, które ja osobiście stworzyłem bez bazowania na czyimś jakimś spojrzeniu z internetu. Wychodzi mi coś podobnego, No ale na jakiejś podstawie ta korekta musiałaby się pojawić, nie? Tylko na jakiej? A teraz The Scalping Pro, który twierdził, że są dwa możliwe scenariusze, czyli albo urośnie, albo spadnie i generalnie ja wolę jak spada, bo wtedy mogę dokupić. Jak pociąg jest rozpędzony, to też do niego nie wsiadam. Ale zobaczcie, że znowu ten wspólny punkt czterdzieści osiem tysięcy, o których ja już dawno, dawno temu w moich nagraniach mówiłem. No i yy, no zaraz wam jeszcze w sumie coś pokażę, zachowam ten rąbek tajemnicy. Dobra, dlaczego te spadki? I z ostatniej chwili Bitcoin kropka P L mówi o tym, że M T Gox, czyli giełda, która kiedyś upadła, która ma bardzo dużo bitcoinów, które mają zostać oddane tym osobom, które kiedyś zainwestowały, z racji tego, że to było bardzo dawno temu, to też są to duże kwoty i potencjalnie osoby, które kiedyś zainwestowały, mają jakiś średni poziom życia i nagle dostałyby tą ogromną gotówkę w postaci bitcoina, to mogłyby to chcieć zrzucić na rynku. Ale zastanawia mnie to, no bo mm, planują spłacić wierzycieli w gotówce, czyli co? Zaczną sprzedawać te bitcoiny, żeby oddać gotówkę? Też jestem ciekawy, jak to będzie rozwiązane, ale to jest jeden z punktów zapalnych, który może nam tą cenę po prostu w pewnym momencie zrzucić. Więc gdyby faktycznie cena dojechała do okolic tych czterdzieści osiem albo więcej, kto wie, no to moglibyśmy spodziewać się korekty. Ale jak się ma do tego sentyment rynkowy? No bo zobaczcie, czwarty kwartał miał być wzrostowy dla rynku, no i faktycznie taki był. Ostatnie trzy miesiące widać, że bardzo ładnie są na zielono. No i teraz wróćmy się na chwilę do tego dwa tysiące piętnastego, który tak często porównuję do tego, co może się wydarzyć w najbliższym czasie, dlatego że najbardziej spójne te elementy cyklu są do tego, co się wydarza teraz nam na bieżąco. Tak jak mówiłem, że wrzesień z delikatnym plusem był wrzesień z delikatnym plusem. Poprzedzający miesiąc był na minusie, więc już mieliśmy taki punkt wspólny. Potem ten ostatni kwartał roku miał być na zielono, więc na zielono był. I tak październik, listopad, grudzień. W dwa tysiące piętnastym roku było to, słuchajcie, trzydzieści trzy procent, potem dziewiętnaście procent, potem trzynaście procent. W tym roku mamy dwadzieścia osiem procent, osiem procent i na ten moment dziesięć procent w grudniu. Więc według mnie wygląda to dobrze. No i gdybyśmy mieli się zastanawiać, co z tą korektą, no to zobaczmy, że w dwa tysiące szesnastym roku było minus czternaście, prawie minus piętnaście procent, więc faktycznie styczeń mógłby być spadkowy, albo w styczniu po prostu może się pojawić w końcu ta upragniona korekta. Zanim dalej przejdziemy na wykresy, to sprawdźmy te analizy, które już się nam realizują i co jeszcze możemy w ogóle z nich wycisnąć. Jeżeli mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące piętnasty rok, jeżeli chodzi o te cykle rynkowe, o te konkretne fragmenty bessy, no to były punkty wspólne, czyli wybicie tendencji, wybicie tendencji, wybicie tendencji. Wybicie średniej kroczącej na wskaźniku R S I, wybicie średniej kroczącej na wskaźniku R S I i tu może trochę zasłaniam zdjęciem, ale też było wybicie średniej kroczącej na wskaźniku R S I. No dobra, kliknijmy playkę, zobaczmy, jak ta analiza się zrealizowała. Była ona w lutym tego roku i mówiłem o tym, że podjedziemy do tego poziomu pięćdziesiąt procent i my już jesteśmy na tym poziomie pięćdziesiąt procent. I od tego momentu powinna nam się zaświecić taka Ostrzegawcza lampka, dlatego że w poprzednim cyklu faktycznie podjazd jeszcze był, ale były cienie i został ten podjazd na cenie bardzo mocno zgaszony. W dwa tysiące piętnastym roku nad poziom pięćdziesiąt procent też wzrośliśmy, ale potem pojawiły nam się spadki. Czy będzie znowu podobnie? Prawdopodobnie będzie podobnie, ale i doprecyzujmy to, co powinno się konkretnego stać, bo miejsce na wzrost jeszcze faktycznie jest do tych okolic czterdzieści osiem tysięcy sześćset dolarów za sztukę za jednego B T C. Ale jest jedno ale właśnie, bo od momentu wybicia tendencji wzrośliśmy ponad sto osiemdziesiąt procent. W dwa tysiące piętnastym roku. Po wybiciu tendencji wzrośliśmy sto osiemdziesiąt procent w dziewiętnastym roku. Tym razem po wybiciu tendencji wzrośliśmy osiemdziesiąt pięć procent, o wiele mniej niż cykl i dwa cykle temu. I gdybyśmy mieli wzrosnąć te sto osiemdziesiąt procent, to słuchajcie, lądujemy na sześćdziesięciu trzech tysiącach, czyli tak jak był niemalże wcześniejszy szczyt. Więc dla mnie jest to duża niewiadoma i ja osobiście, zgodnie z planem, wyciągam swój wkład finansowy, bo po prostu byłoby mi, y, głupio jako człowiekowi, który mówił przy poziomie szesnaście czy siedemnaście czy dwadzieścia tysięcy, że jak będzie czterdzieści i kawałek, to będę realizował te swoje zyski. Y, Ja się bardzo t-, trzymam tego słowa, które powiedziałem i te zyski faktycznie wyciągam. Na ten moment zacząłem sobie sprawdzać, ile wyciągnąłem już z tego rynku krypto. Jest to dziesięć procent wszystkiego, co mam w kryptowalutach. I dla hejterów, którzy gdzieś tam pisali w komentarzach, że przecież wyciągnąłeś przy trzydziestu pięciu, co ty dalej masz do wyciągania? No mam, no bo sobie podzieliłem ten kapitał, że im będzie wyżej to rosło, tym ja więcej będę sobie tych środków po prostu z rynku ściągał. Ale nie wychodzę całościowo, bo gdyby się okazało, że mam scenariusz, w którym lecimy do sześćdziesięciu pięciu albo w ogóle to the moon, czego nie jestem w stanie przewidzieć, bo szklanej kuli nie mam, no to na taki wypadek też chcę być ubezpieczony, bo po prostu dalej częścią kapitału w tym rynku jestem. Skupmy się teraz na tym, co było w dwa tysiące siedemnastym roku, bo jeżeli sobie przybliżymy ten wykres i spojrzymy na ten fragment, który był między pięćdziesiątką a sześćdziesiąt jeden, co bardzo nas interesuje w tym momencie, między pięćdziesiątką, czyli czterdzieści dwa dwieście, do których dojechaliśmy w punkt, między czterdzieści osiem sześćset około, no jest ta przestrzeń. I to jest przestrzeń, gdzie jeszcze będę chciał odcinać kupony, yy, ale do tego poziomu czterdzieści osiem sześćset, już to zaokrąglimy, mamy jeszcze szesnaście procent miejsca na wzrosty. Nie jestem do końca przekonany, czy tak mogło być w grudniu, aczkolwiek jest to możliwe, z tym, że ja już te kupony zaczynam sobie odcinać, bo może się pojawić nagły wzrost, nagły spadek, albo nawet nie musi dojechać do tych czterdziestu ośmiu tysięcy i co wtedy? Gdybym ja czekał z wyciągnięciem swojego wkładu, to mógłbym się nie doczekać. A chciałbym Wam przypomnieć, że na poziomie trzydzieści dwa tysiące mówiłem o tym, że też chcę wyciągnąć część swojego wkładu finansowego, no i brakło mi tutaj sto czterdzieści dolarów. I z racji tego, że brakło i nie wyciągnąłem tego wkładu, to nie skorzystałem z tej korekty, bo wtedy wsiadłbym do tego rynku z powrotem.
A tak po prostu z bieżących oszczędności, jeżeli mam zdolność generowania oszczędności i mam te oszczędności, to z tych bieżących oszczędności do tego rynku się dosiadałem po prostu w trakcie tej korekty. Pamiętacie wykres z ostatniego nagrania? Tutaj mówiłem o tym, że faktycznie może się pojawić ta pułapka na niedźwiedzie. I zwróciłem już uwagę, że wiele osób w ogóle nie ma pojęcia, czym jest pułapka na niedźwiedzie. Pułapka na niedźwiedzie jest wtedy, kiedy dostajemy dużą korektę, niedźwiadki się cieszą, bo przecież oni cały czas mówili, że spadnie i w końcu spada. No i cieszą się, że spadnie jeszcze niżej, na przykład do tych dwunastu tysięcy, do których już nigdy nie spada, ale ten dołek, który tutaj jest wytworzony, tu jeszcze mają ostateczną nadzieję niedźwiadki na to, że będą spadki. A tych spadków nie ma, tylko sobie odjeżdżamy the moon. W sumie powinienem to jakoś lepiej zrymować. Idziemy do kolejnego cyklu. Tutaj w tym cyklu też mieliśmy mocny podjazd, potem był spadek. No i gdzie ta pułapka na niedźwiadki? No pułapka na niedźwiadki była dokładnie tutaj, czyli wszyscy myśleli, że spadniemy jeszcze niżej, a tych niższych spadków po prostu nie było. Czyli jedna pułapka, druga pułapka, no i idziemy sobie do kolejnego cyklu, w którym pułapki jeszcze nie było. Postanowiłem, że sprawdzę, jaka jest odległość od A T H do miejsca, w którym była pierwsza fala wyprzedaży. I tutaj odległość między tymi szczytami to trzydzieści sześć i cztery dziesiąte procent. Idziemy sobie cykl dalej. Tutaj od A T H do momentu, gdy pojawiła nam się pierwsza fala wyprzedaży, mieliśmy niemalże trzydzieści procent, brakło cztery setne. Ok, idziemy sobie dalej. No i teraz zobaczmy taką sytuację, no bo skoro było trzydzieści sześć, potem było około trzydzieści, więc jest duże prawdopodobieństwo, że znów będzie mniej, tylko o ile mniej, nie? Gdyby dojechać tutaj idealnie na czterdzieści dwa sześćset, no to zobaczymy, że mamy tutaj dwadzieścia dziewięć i pół procent, więc faktycznie byłoby to możliwe, żeby cena dojechała do tego poziomu i dopiero nam zawróciła. Tylko Dominik, dlaczego ty odcinasz kupony, skoro mówisz, że będzie rosło? Dlatego, że chcę handlować po prostu bezpiecznie, no i zgodnie z moją strategią, gdzie akumulowałem na dnie, odcinam już kupony, a większość moich pozycji ma już ponad sto procent wzrostu, dlatego nie widzę przeciwwskazań do tego, żeby z tego rynku częściowo zacząć wysiadać. Ja inwestuję większe kwoty, nie są to kieszonkowe od babci czy mamy, więc są to dla mnie duże pieniądze, które chcę już w tym momencie sobie po prostu zabezpieczyć. Gdyby ten rynek spadł do zera, no to już mam wyjęty swój wkład finansowy i nic nie straciłem. Jeżeli ten rynek odjedzie dalej, to nadal mam w tym rynku pieniądze, które będą mi się pomnażały. Więc jak jeszcze wysoko możemy dojechać? No, zgodnie ze wskaźnikiem G M M A, który obserwuję od bardzo dawna, jeszcze mamy przestrzeń do tej szarej strefy. Ten wskaźnik jeszcze tutaj nie wjechał, a w przeszłości, gdy byliśmy między pięćdziesiątką a sześćdziesiąt jeden i osiem, ten wskaźnik był w szarej strefie. Cofnijmy się cykl wcześniej, bo zobaczycie, że tutaj też gdy cena była między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt jeden i osiem, ten wskaźnik znów był w tej szarej strefie. Dlatego ja zakładam, że cena, gdy znów mi dojedzie między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt jeden i osiem, to ja znów mogę być w tej szarej strefie.
Teraz bardzo ważna rzecz. Zobaczcie, że każda świeca, która jest na tym wykresie, to jest interwał dwutygodniowy. Więc zakładam, że takie minimum przebywania w tej strefie to będzie gdzieś tam dwa tygodnie do miesiąca, no i wtedy będę spodziewał się tej korekty. No ale też musi mi pokazywać to wskaźnik. Ale nie jest to jedyny wskaźnik, bo mam jeszcze jeden. Możecie tutaj zobaczyć wskaźnik, który na ten moment nie jest na czerwono. On w przeszłości lubił być na czerwono, zwłaszcza gdy znów cena generowała nam lokalne szczyty przed korektą. No i tak w dwa tysiące dziewiętnastym ten wskaźnik był właśnie na czerwono. Idźmy sobie cykl wcześniej, a tu możecie zobaczyć, że gdy byliśmy przed halvingiem i szykowała nam się korekta, to znów ten wskaźnik robił się na czerwono. Dlatego zakładam, że skoro w każdym cyklu to działało, to może być po prostu podobnie, bo w dwa tysiące dwunastym roku też ten wskaźnik był na czerwono, potem mieliśmy korektę pięćdziesiąt dwa procent, więc ja zakładam, że on znów może wjechać na to pole i może pojawić mi się zgodnie z cyklicznością pierwsza fala wyprzedaży, po to, żeby potem niedźwiadki cieszyły się, że spadnie jeszcze niżej i nie spadnie. Na koniec listopada mówiłem o tym grudniu, który może być faktycznie zielony. Na ten moment on faktycznie jest zielony. Podzieliłem te grudnie na takie dwie kategorie, te, które kończą gdzieś tam dna i pojawiają się potem wzrosty, i te, które są w rozpędzonym pociągu. No i ten grudzień zakwalifikowałem do tego rozpędzonego pociągu, podobnie jak to było w dwa tysiące piętnastym roku. No i tutaj możecie zobaczyć styczeń lekko spadkowy, no ale potem idziemy znowu w górę. Więc ja spodziewam się, że ten grudzień faktycznie może nam pokazać wzrosty, co nie oznacza, że w trakcie tego grudnia nie będzie spadków, bo one też mogą się pojawić. Czy skończyła nam się zima? Słuchajcie, za oknem śnieg, a u mnie w tym momencie cena wyjechała już z zimy i tak jak już byśmy mieli przedwiośnie. No, ja tą wiosnę uznałem, że będziemy mieli ją po halvingu, no i jeżeli będę miał faktycznie jakieś głębokie korekty, to będę zastanawiał się od tego momentu nad zakupami. Jeżeli korekty nie będzie, to tym kapitałem, który jestem nadal w rynku, ten kapitał zostaje i nic więcej do niego nie dokładam, jeżeli chodzi o Bitcoina i Ethereum. Na Rainbow Price Chart też idziemy zgodnie z planem na naszej krzywej w cenie i w czasie. Pamiętacie, jak jakiś czas temu Rafał Zaorski mówił o tym, że shortuje od poziomu trzydzieści trzy osiemset? Ja uznałem, że nie mam na takie shorty odwagi. Tak jak Wam mówiłem w moich nagraniach, uznałem, że jest możliwy wzrost do czterdzieści, czterdzieści dwa tysiące, czterdzieści osiem tysięcy i tego nadal się trzymam. W tym momencie jesteśmy na pięćdziesiątce całego tego wielkiego spadku. W momencie, gdy Rafał handlował, mówiłem, że faktycznie, gdyby pojawiła się ta cofka, no bo ona była możliwa, mieliśmy tutaj lukę cenową z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, no to prawdopodobnie na tych szczytach powinniśmy się zatrzymać. Jednak cykliczność cyklicznością, po prostu odjechaliśmy wyżej, zbliża nam się halving.
I wydaje mi się, że możemy jeszcze urosnąć więcej do tych czterdziestu ośmiu, dlatego te shorty były dla mnie gdzieś tam niewskazane. Techniczne możliwości na zawrócenie się tej ceny były, no ale Rafał przecież nie uznaje analizy technicznej, więc na pewno się tym nie sugerował. Shortowanie w tym momencie wydaje się dla mnie po prostu niebezpieczne. Z jednej strony sentyment, czyli ten czwarty kwartał prowzrostowy, no i ta cykliczność Bitcoina, która według mnie cały czas się powtarza, nie wygląda identycznie, ale jeżeli znajdziemy te punkty wspólne, no to jest o wiele prościej robić te analizy. Na moim Twitterze zapytałem się, czy faktycznie są jakieś pytania odnośnie tego, co dzieje się aktualnie na rynku, gdzie udzielasz odpowiedzi na pytania na moim YouTubie o siedemnastej. Kiedy nowe zapisy na szkolenie? Nie wiem. Wchodzić w short czy nie wchodzić? Radek mówi, żeby czekać, Biblia mówi już, a co powie Dominik? Dominik mówi, że według mnie jeszcze trzeba by było poczekać, bo jak ta cena ma się rozpędzić, to po co mamy łapać ten rozpędzony pociąg? Nikt zdroworozsądkowy pod pociąg nie wchodzi. Nie wiem, czy to porównanie w ogóle jest dobre, ale w mojej opinii cały czas jest możliwe to czterdzieści osiem tysięcy. Dokąd tupta nocą jeż? Jest śnieg, więc pewnie da się sprawdzić, dokąd on nocą tupta, bo zostawi po sobie ślady. Chciałbym prosić o analizę Ethereum. Mówisz i masz. <laughs> Zaraz będzie, że się chwalę. Słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym roku w lipcu szukałem na Ethereum takiego punktu przełomowego, który powie mi o tym, że faktycznie już zakończyła nam się bessa i rozpędza nam się ten Ether ku górze. Jak możecie zobaczyć, tutaj Ethereum było za trzysta trzydzieści dziewięć dolarów. Ja ten Ether bardzo, bardzo gromadziłem w tamtym czasie, bardzo dużo mi dał zarobić i zobaczcie, co się wydarzyło od momentu, gdy wybił on tą pomarańczową strefę. Gdy Ethereum to pom-, tą pomarańczową strefę wybiło, zrobiło taką dość dużą korektę i dopiero odjechało to the moon. I na to samo będę polował, tylko kiedy ta duża korekta? Mamy tutaj wykres Ethereum i mamy pewną taką średnią kroczącą. Na ten wykres Ethereum naniosłem też halvingi, ale bitcoinowe halvingi, żeby nie było, że Ether ma halvingi. I zobaczcie tak, Ether przed halvingiem Bitcoina wygenerował szczyt i zrobił dość dużą korektę, siedemdziesiąt procent. Dobra, idziemy dalej. Mamy trzeci halving Bitcoina. Tutaj Ether też wygenerował dość wysoki szczyt i co stało się później? Ether spadł o sześćdziesiąt siedem procent, a w covidzie o wiele więcej, siedemdziesiąt pięć procent. Bardzo, bardzo ciekawe. Generalnie to mm, zakładam, że faktycznie jest możliwa korekta Ethereum, która zacznie się przed bitcoinowym halvingiem. Ale idźmy sobie dalej. Zobaczcie na ten moment, gdyby nam się miała pojawić korekta, już nie mówię, że siedemdziesiąt czy sześćdziesiąt czy pięćdziesiąt procent, ale trzydzieści procent. Od tego momentu, w którym jesteśmy teraz, no to Ether ląduje na tysiąc pięćset, no to generalnie na tych poziomach chyba tysiąc dwieście, tysiąc pięćset to mieliśmy merge na Ethereum, więc to było bardzo mocne niedowartościowanie. Wiemy, że te cykle się wypłaszczają, ten Ether też jest troszeczkę na hypie teraz, więc Trudno by mi było uwierzyć w tak ogromną korektę, ale no nie na samej wierze człowiek opiera analizę. Generalnie to wypadałoby też sprawdzić ten Ether od szczytu do dołka i zobaczyć, gdzie wypadają nam poziomy pięćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden i osiem. No mamy je troszeczkę wyżej niż jest teraz cena. Bitcoin już do tej pięćdziesiątki dojechał. Zobaczmy, co by się stało, gdybym ja tą miarkę teraz zamienił na miarkę, w której będę mógł sobie zobaczyć poziomy na skali logarytmicznej. Czyli zjeżdżam sobie na dół, klikam OK i mam to. Dobra, jeżeli chodzi o tą skalę logarytmiczną, no to widzimy też, że tutaj mamy ten poziom pięćdziesiąt procent, on raz został niemal uderzony, kolejny raz został uderzony, a teraz już zostaje wyłamany. No i gdybym miał zerknąć z powrotem na to, co było kiedyś, to zobaczcie, że jeden atak, drugi atak, trzeci atak. No i tu mamy też jeden atak, drugi atak i trzeci atak jest udany. Więc jeżeli chodzi o Ethereum, o Ethereum, to zakładam, że faktycznie mogłoby ono mi gdzieś tutaj mocniej wzrosnąć, być może do tej niebieskiej strefy, ale mamy tutaj poziomy trzy tysiące dolarów za sztukę jednego Ethera. Nie jest to jakimś super wyczynem, żeby coś takiego się stało. Generalnie do tego poziomu, gdzie jesteśmy tutaj, brakuje, nie wiem, trzydzieści procent, no jest to dużo, czterdzieści procent, jeszcze więcej, nie? Więc teraz pytanie, czy ten Ether może mieć po prostu opóźniony zapłon i jakiś pojawić się tutaj trend boczny. Cały czas się zastanawiam, jak ten Ether rozegrać. On się zachowuje troszeczkę inaczej niż cykl temu. Nie jest tak fajnie ułożony. Zobaczymy jeszcze skalę logarytmiczną, jak to wygląda. O, to też całkiem, całkiem sensownie w tym momencie. Jeden atak, drugi atak, trzeci atak. No i tu mamy też te wcześniejsze jakby wsparcia dla ceny. W analizie, którą widzicie tutaj, też mieliśmy wsparcie dla ceny. Cena spadała, odbiła się, zaczęła rosnąć. No i potem ten poziom właśnie, od którego się cena odbiła, był wyznacznikiem takiego wyłamania i rozpędzania się hossy dalej to the moon. Jakby nie było, Ethereum od swojego dna wzrosło sto pięćdziesiąt dwa procent do dnia dzisiejszego. Jaka będzie reakcja twoim zdaniem na potencjalny akcept E T F? No i słuchajcie, ja zakładam taki scenariusz, bardzo optymistycznie by było faktycznie, gdyby zaakceptowali, poszłaby pompa. Bardzo mi to pasuje, jeżeli by się pojawiła na przykład jakaś korekta, zostałby zaakceptowany scenariusz E T F, ale moim zdaniem ludzie uważają, że już będzie ten E T F, dlatego w cenie już Bitcoina jest ten E T F, dlatego on rośnie. Im dłużej przeciągają, y, opublikowanie informacji o zgodzie na ten E T F, tym ta cena będzie bardziej rosła. Tylko nikt nie myśli o scenariuszu, w którym w styczniu odrzucą tego E T F-a, a w marcu powiedzą, słuchajcie, trzeba jeszcze coś wypełnić w tych dokumentach, złóżcie jeszcze raz i dopiero wtedy pomyślimy. Gdyby taki scenariusz miał miejsce, no to faktycznie ta cena też mogłaby nam się zawalić. Jeżeli ten E T F będzie, no to myślę, że teraz też grane, granie jest pod wydarzenie, że faktycznie on będzie i w pewnym momencie ta cena prędzej czy później musi odreagować. Czy ta duża korekta jest możliwa w grudniu? Jest oczywiście możliwa w grudniu, z tym, że Kasiu, ja zakładam, że ta korekta może mi się pojawić raczej gdzieś tam na przełomie stycznia, więc ten grudzień raczej może być prowzrostowy, on już jest prowzrostowy. Zdziwiłoby mnie, gdyby na przykład grudzień zamknął się na minus dziesięć. Raczej zakładam, że będzie próba zaatakowania tego poziomu czterdzieści osiem tysięcy. Jak widzisz szansę na ten poziom czterdzieści osiem tysięcy? Myślę, że już w tym <laughs> nagraniu tyle razy wypowiedziałem słowo czterdzieści osiem, że nie wiem, czy jestem w stanie coś jeszcze dopowiedzieć. Uważam, że cena te poziomy zaatakuje i jeżeli je zaatakuje, to będę jeszcze odcinał swoje kupony. Jak dużej korekty się spodziewasz? W sumie bardzo dobre pytanie. Nie wiem, czy oznaczyłem to na którymś ze swoich wykresów. Mamy tutaj Bitcoina i mamy dywergencję. Możecie tutaj zobaczyć, że jeżeli szczyty na cenie mamy coraz wyżej, a dołki na R S I mamy coraz niżej, to prędzej czy później przychodzi korekta. I tak też było w momencie, gdy byliśmy dla przykładu tutaj na gdzieś tam wychodzeniu z bessy, tutaj upadł nam F T X, tutaj mieliśmy bardzo duże R S I, ale znowu szczyty na cenie były coraz wyżej, a szczyty na R S I były coraz to niżej. Dlatego jeżeli mamy coś takiego, to możemy spodziewać się korekty. Tu dla przykładu dwadzieścia procent i tu tak samo około dwadzieścia procent. Na ten moment zakładam, że może pojawić mi się coś podobnego. Możecie zobaczyć na moim R S I tutaj alert, dlatego że jeżeli ta cena faktycznie jeszcze by chciała trochę podjechać do góry i pojawiłby mi się w końcu ten spadek, no to liczyłbym na korektę co najmniej dwadzieścia procent znowu. No i gdyby taki scenariusz miał miejsce, że dojeżdżamy do tych czterdzieści osiem sześćset na przykład, no to spadek oznaczałby, że jesteśmy gdzieś w okolicach trzydzieści osiem tysięcy za sztukę jednego B T C i ten spadek to właśnie by było te dwadzieścia procent. Oczywiście im niżej, tym dla mnie lepiej. Do końca grudnia korekta, a po E T F w styczniu rakieta to the moon. Hmm. Zastanawiam się, czy no bardziej jestem bliski temu, że w styczniu spadki i odciąganie tego E T F-a najbardziej jak się tylko będzie dało, chyba że już będą stali pod ścianą i po prostu będą musieli go w marcu zaakceptować, no to myślę, że może wtedy, ale pamiętam, że nieraz było, że miało być jakieś wydarzenie, że miało już od tego wydarzenia jeszcze mocniej rosnąć, a rynek jest taki, że wszyscy nie mogą tam zarobić, dlatego ja też powoli odcinam sobie kupony. Jak spadnie, to spadnie, to się będę cieszył, a jak odleci to the moon, to też się będę cieszył, no bo dalej jestem w tym rynku i nie mam absolutnie poczucia żadnej straty. Stablecoiny można wymienić na fiaty, oczywiście. Jeżeli masz taką osobę, która dla ciebie to zrobi, czy pójdziesz do kantoru, to nie ma z tym najmniejszego problemu. Nawet zwykły bitomat też można tam sobie wymienić. Tutaj jeszcze raz pytanie o E T F-ie. Myślę, że też wszystko na ten temat już powiedziałem. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za te pytania, no i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.